W wyborach lokalnych, które odbywać się będą jesienią przyszłego roku, Ruch Palikota wystartuje pod hasłem cztery razy cztery. To znaczy, że w swoim programie ugrupowanie zawrze cztery najważniejsze problemy lokalne na czterech szczeblach władzy samorządowej.
Na każdym z tych szczebli mamy cztery konkretne postulaty. Jak one będą wyglądały, zależy to od konkretnej gminy, konkretnego powiatu i konkretnego województwa.
W odróżnieniu od tych, którzy, no, powiem kolokwialnie, biją pianę, my przedstawiamy bardzo konkretne rozwiązania.
Ruch Palikota chce między innymi obniżyć wiek wyborców do szesnastego roku życia i powalczyć o darmowe obiady dla dzieci w szkołach publicznych. Jak twierdzą politycy R P, każdy region ma inne problemy, które rozwiązać trzeba w pierwszej kolejności.
Do naszych radnych, do naszych działaczy, do członków Ruchu Palikota zwracali się w tym przypadku mieszkańcy Łodzi, mówiąc, że tak właściwie miasto realizuje własne plany, a one nie współgrają z tym, czego oczekują mieszkańcy, czyli spraw tak prostych jak załatanie dziury w jezdni, jak poprawienie chodnika.
Członkowie Ruchu Palikota jeszcze nie wiedzą, czy przystąpią do wyborów samorządowych pod szyldem swojej partii. Być może znajdą się na wspólnej lewicowej liście wyborczej pod hasłem Europa Plus. Przesądzić o tym mają wyniki wyborów do Europarlamentu.